Nazwali go kochankiem Rodowicz. W P N S wyjawił całą prawdę. Maryla odpowie? Paweł Storożyński był gościem Pytania na śniadanie. Muzyk, którego Maryla Rodowicz nazwała kochankiem, opowiedział o ich znajomości i zaapelował do gwiazdy. Odpowie na zaczepkę? Paweł Storożyński w Pytaniu na śniadanie. Kilka tygodni temu opolska publiczność poznała bliżej Pawła Storożyńskiego, światowej sławy koszykarza, który został rockmanem. Paweł i jego zespół Storo pokazał się na jednej scenie z Piotrem Kupichą, współpracują od dwa lat. Za kulisami festiwalu w Opolu spełnił swoje marzenia i poznał Marylę Rodowicz. Marzenia są po to, by je spełniać, powiedziała mu Rodowicz i zaprosiła go do wspólnego występu na finałowym, niedzielnym koncercie, ale to już było, jest i będzie. Twórcy koncertu, Bolesław Pawica i Marek Środzki zgodzili się na tę rewolucję i Storożyński z gitarą zrobił niezły show za plecami Maryli. Diwa była zachwycona. Po występie zabrała Storo na ściankę i bez pardonu oświadczyła. To jest mój nowy kochanek. Dziennikarze od razu podchwycili żart Rodowicz i tak Storożyński z impetem wkroczył do polskiego show biznesu. Teraz opowiedział o sobie w Pytaniu na śniadanie, gdzie zaapelował do Maryli. Jak Paweł Storożyński poznał Marylę Rodowicz? Nazwany przez Rodowicz kochankiem Storożyński szybko zwrócił na siebie uwagę mediów. Podczas wizyty w śniadaniówce T V P wrócił wspomnieniami do wydarzeń z Opola. Opowiedział, jak doszło do jego spotkania z Marylą. To była bardzo szalona historia. To było niesamowite, bo pojechałem do Opola. Byłem z Piotrem Kupichą jako jego gość. Byliśmy w hotelu i przy kolacji Maryla podeszła do nas. I powiedziałem jej tak, moim marzeniem jest zagrać z tobą na scenie. Ona powiedziała, że marzenia są po to, by je spełniać. Były śmiechy, chichy, ale potem znowu spotkałem ją w niedzielę. I powiedziała do mnie, co? Gramy? Idziesz z nami na próbę.
Paweł Storożyński zaapelował do Maryli Rodowicz. Paweł razem z rodzicami w latach osiemdziesiątych wyemigrował do Francji. Miał zaledwie roczek, gdy zamieszkał nad Sekwaną, stąd jego doskonała znajomość języka francuskiego. W pytaniu na śniadanie wyznał wprost, że od najmłodszych lat słuchał piosenek Rodowicz. Cały czas muzyka Maryli była u nas w domu. Cieszę się, że udało mi się wystąpić z największą gwiazdą polskiej muzyki. Nagle niespodziewanie spojrzał do kamery i zaapelował do gwiazdy. Teraz ja mam pytanie. Do jakiej kamery muszę powiedzieć, zapytał prowadzących, a następnie odrzekł, Maryla, zapraszam cię teraz na scenę, na mój koncert do Jarocina. Ciekawe, czy Maryla odpowie na zaproszenie swojego kochanka.